Dobry widzowie, drugi odcinek z typu wąskie wyciskanie. Staram się nie denerwować. I lecimy pustym gryfem, czyli standard. Dobra, zróbmy serię. Kurde. Na 8, fajnie by było. No. Jest lekko, kurde. O kurde, fajnie. Zróbmy drugą serię, pierdolę. Mamy 8, zajebiście. Kurde, ale ciężko w chuj. Opa. Na pewno do jakiegoś większego upadku. Nie wiem, czy do takiego, że będę się zrzucać, ale kurwa zrobimy na pewno więcej niż 8. Ja pierdolę. Kurwa, jeszcze jeden. O kurwa, ale to pompuje. Dobra, wyjebany jest syn, jak mamy taś taś. Ale na 8 zrobimy, nie ma co, nie róbmy popeliny, tak widzowie? Jak nie pójdzie na 8 w pierwszej, to chuj mi w dupę, po prostu chuj mi w dupę, tak? Musi pójść na 8.
A my kurwa 8. Ah, zajebiście. No, jeszcze dwa razy. Widzę 8, widzę 8. Ah. Jest 8. Kurde. Zajebiście. Jak ktoś z was, widzowie, coś je teraz, to smacznego. Ach, zaliczam chuj. O kurwa. Smith co prawda zajęta, ale szukam alternatyw. O kurwa. Kurwa.
O kurwa. Dobra, druga seria tego cholerstwa. O, przeżyję. O kurwa. Koniec. Zajebiście. Dobra. Cholerstwo numer 2. Tak samo ciężkie. 8. W pierwszej luźno, pamiętajcie. Z lekkim zapasem jeszcze dwie serie. Dobra, ostatnio było 30 w dwóch seriach na 10. Dzisiaj sobie dołożyłem 2,5 łącznie. No i na 8 zrobiłem, bo te 10 to już jest odlot. Naprawdę jest odlot. Dlatego zróbmy kontrolowane 8. Kurde.
Fajnie. No i też dla przypomnienia specjalnie jest niski ciężar, bo jest dużo powtórzeń, ja chcę spokojnie sobie wejść do hipertrofii. Tyle. Dobra, druga. Zajebiście. Dobra, kurwa, ostatnia.
459 zł, nie? Za 20 zł, kolego. A ja mówię, nie, mówi, no weź 20 zł, papa, nie, to chuj nie? A to cenówka 49. Ja mówię, no też ma to.
No i 10. Fajnie. Ale wystrzał, kurwa, zajebiście. 10. Dobra. Mega nudne ćwiczenie dla was. Bardzo długie. Ale coś sobie pogadamy może teraz. Czemu nie? Piecze w chuj ogólnie to ćwiczenie, dlatego tylko piątka. I fajnie na łokcie, więc kurwa do maksu spoko. Plan jest taki, bo nie wiem, czy mówiłem ostatnio, żeby porobić tym planem teraz środa wąsko, w sobotę szeroko, 2 miesiące gdzieś. Potem może jakaś siłówka ewentualnie, jakoś tak. No i później wakacje jakiś maks. Się przydało. To 135, no czuję niedosyt, że nie poszło. Kurde, tak blisko. Zawodów to nawet nie komentuję. I chuj wie ile mam powtórzeń. Zajebałem się w liczeniu. Kurwa, ci piecze w chuj.
Dobra, nie wiem ile mam, muszę policzyć. O kurde, fajnie w chuj. O. Dobra, o dziwo zrobiłem kurwa 16. Więc założyłbym sobie 1,25. Ale już teraz nie będę z wami rozmawiać, bo kurwa się zapierdolę w liczę. No nie ma co. Zróbmy kontrolowane 12. O kurwa. Nie no, w miarę luź, ole piecze. Fajnie. Jest dobry dzień na dołożenie. Kolejne 1,25 sobie dołożyłem. Kurwa, sprawdźmy to w chuj. Ale może piec masakrycznie. Kurwa. O. Jest dobrze. O. Dobra, ulubione ćwiczenie na brzuch, które piecze jak nie wiem co, powyżej 15. Zróbmy. 16, fajnie, jeszcze dwie serie. O kurwa. O kurwa. Najbardziej to mnie tricepsy bolą. Kurwa mać.
O kurwa. Dobra, widzowie, pozowania to ja nie robiłem w chuj dawno. Zróbmy dla was show. 10 sekund. Czemu mi muzyka nie leci? O, zróbmy show, tylko kurwa trzeba coś ściągnę. Założyć będzie coś ciężko. Kurwa. O, sławki wleciały, zajebiście. Wyjebane. Muzyka ważna. Zróbmy show. Kurwa, wiem, że tego nie widać, założę tu już światełko lekkie. Przypominam, 74.4 dzisiaj rano. Jeszcze plecki zróbmy. No, taka końcóweczka dla was. Żegnam, na razie.